Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kapitan w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcineczek dzisiaj świąteczny na pierwszy dzień świąt, troszeczkę później, tak po południu na spokojnie sobie wlatuję. Mam Euro Truck w końcu, e, lecimy sobie z eventem świątecznym, bo mamy święta, co prawda za oknem w ogóle tego nie czuć, bo mamy sucho, chociaż tyle, że nie mokro, ale mamy sucho, jest ciepło w miarę i w ogóle śniegu nie zapowiadają. Natomiast lecimy sobie właśnie Euro Truck, lecimy sobie na zimę, na Wyspę Śniegu. Pierwszy raz, szczerze mówiąc, ja też robię sobie ten event e, Halloween. Boże, event Halloween, <laughs> event zimowy, niezły ha- Halloween. E, evencik zimowy sobie robimy. Mm, także zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy. Nie oglądałem, szczerze mówiąc, tak, tło na pewno nam się zmienia za zimowe. E, mamy tu Return to Winterland. Musimy dostarczyć sobie chyba do tych pięciu e, jakby firm. Mm, łącznie, nie wiem właśnie, bo tak, tutaj mamy sobie dostawy e, unikatowe firmy, tu mamy sobie dostawy ogółem i tu mamy no Cruising Grecja, nie? Ale to musimy tam piętnaście po prostu tych miejscowości w Grecji sobie odhaczyć. Dziwne, że mam zero na piętnaście, bo sobie je odkryłem, bo właśnie e, skończyliśmy sobie z Miastkiem grać i mówię, biorę się właśnie teraz za evencik, bo robiliśmy sobie trasę tysiąc kilometrów na... Mm, na Grecję właśnie, bo też trochę świeżo jest to D L C, co prawda wyszło już trzy tygodnie temu, natomiast my w końcu sobie teraz zagraliśmy. I tak, jeżeli chodzi o właśnie ten evencik, nic się tutaj nie zmienia, bierzemy sobie skąd chcemy, mamy, nie wiem czy teraz to zadziała, ale mamy sobie takie, e, zlecenia zewnętrzne, nie wiem czy nam teraz to pokaże, chyba pokaże, zobaczcie sami, Town Square, Mountain Resort, Art Workshop to mieliśmy właśnie, e, i mamy sobie do wyboru miejscowości. Tu mamy cele społecznościowe, e, mamy Wrocław na przykład, mamy białe gwiazdki, jak widzicie tyle zrobiło, no tam dostaw stamtąd, natomiast te niebieskie, no to mamy właśnie gdzie już, e, gdzie już właśnie mamy full, czyli że tysiąc po prostu dostaw. No głównie jak widzicie to jest przede wszystkim zawsze podstawka gry, e, a później dopiero praktycznie D L C. Natomiast tak, e, zawsze musimy sobie wybrać, czyli że tak, mamy sobie mapę świata i musimy sobie wybrać te portale tak zwane. Tutaj jak widzicie te takie, nie wiem, kółka, jakby ślimaczki, to mamy portale. No i szukamy sobie najbliższego. Możemy oczywiście jechać gdzieś dalej, możemy sobie szukać najbliższego i lecimy sobie na przykład tutaj, nie? Lecimy sobie tutaj na stację, e, do najbliższego i tam wtedy lecimy sobie po tej zimowej krainie. Także no jestem też ciekawy, nie oglądałem sobie kurczę odcinka o sobie, jakie są nagrody za to, jak to dokładnie działa, czy jest jakiś wymóg kilometrowy, ale chyba nie ma, szczerze mówiąc, e, bo jak, bo jak patrzyłem sobie, mm, Kurde, mam nadzieję, że mi się to ogólnie nagrywa, bo mi się totalnie teraz gdzieś O B S zacina. A, mam dwie minuty po prostu. Dwie minuty niby cztery. Nie wiem, czy mam to po prostu tak zacięte, czy nie. Ale pisze mi zatrzymaj dopiero nagrywanie, także tu w ogóle mam z Eurotruckiem jakoś dziwnie. Hmm, chyba trochę mam źle ustawione, bo nie mam w ogóle... Ee, nie mogę jakby przy Alt-Tab sobie kliknąć i wiecie, po pulpicie sobie normalnie latać. Wydaje mi się, że najpierw powinienem właśnie O B S-a w takim wypadku uruchomić, a później dopiero Eurotrucka, no ale trudno, zobaczymy, się przejadę, jak będzie wszystko dobrze, bo przed chwilą miałem właśnie to samo. Mówię, kurde, o co tutaj chodzi? Dobra, jedziemy na czerwonym ludzisko, bo nie ma czasu, się to spieszy. Mm, jak... Yy... No i właśnie zobaczyłem, no to faktycznie normalnie mi się tam nagrywało, wszystko dźwięk, wszystko dobrze, więc no sobie lecimy. Oczywiście tutaj jak bierzemy zlecenia te zewnętrzne z Wotru, no to musimy sobie jechać maksymalnie te dziewięćdziesiąt na godzinę, nawet po ładuneczek. Yy, także co ludziska, zdrowych, wesołych świąt wam życzę. Mm, dziękuję wam serdecznie za trzy tysiące subików, akurat wczoraj w Wigilię. E, wreszcie to wpadło, więc naprawdę mega się cieszę. No i teraz święta. Mm, ogólnie dla mnie cały praktycznie tydzień, czy w ogóle już ten okres do końca roku taki spokojny raczej, odpocząć sobie w końcu po całym roku, naprawdę rok bardzo trudny. Mam nadzieję, że z przytupem wjedziemy w przyszły rok, gdzie będziemy spełniać kolejne marzenia. Ja, i to głównie właśnie spełniać różne marzenia, mniejsze czy większe, e, żeby człowiek był jednak zadowolony trochę z tego życia, bo ten rok, no to końcówka roku, czy druga połowa roku już zdecydowanie lepiej, no bo w pierwszej, mm, pierwszej połowie roku, no to naprawdę dużo się działo. Dzisiaj też sobie pospałem. Oj, pospałem sobie długo, także ten tydzień właśnie nastawiam się na odpoczynek, na wys-, wyspanie się w końcu. E, bo kurczę, naprawdę ile można, człowiek mało śpi, później rano wstaje, cały dzień ma znowu, e, zajęty i tak ciągłe zmęczenie, ciągłe zmęczenie, a teraz można sobie troszeczkę w końcu odpocząć. Ja w ogóle tych świąt, szczerze mówiąc, nie czuję, jak mam być szczery. W ogóle, ani to w ogóle nie czuję tych świąt. E, zobaczymy, jak będzie za rok, bo też już są różne plany w ogóle na teraz, czy to na Sylwestra, czy w ogóle na zbliżające się gdzieś tam wydarzenia, typu na przykład właśnie Sylwester. Oj, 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 już właśnie jestem bardzo śpiący, bo sobie pospałem z miastkiem, sobie troszeczkę pograliśmy. Mm, i kurde, no śpioch, śpioch, dosłownie śpioch. Za farminga się może powoli też troszeczkę weźmiemy. <clears throat> No i mi to znowu przeskakuje. Teraz prawie trzy minuty, żebym miał nagrane. Teraz mi znowu trochę przeskakuje, nie wiem, mam nadzieję, że mi się to dobrze nagrywa, jak nie, to będę musiał od nowa nagrać. Gdzie mi się troszeczkę nie chce, ale to najwyżej już na drugi dzień świąt bym sobie nagrał. Mówię, nie ma standardowo, tak jak co roku, nagrywanych praktycznie odcinków na wszystkie te święta, jak mam być szczery. E, bo mi się też nie chce zbytnio. To znaczy ostatnio miałem trochę ochotę na to YouTube'a. E, miały być odcinki codziennie, no nie wypalało, bo nie było tego czasu. Troszeczkę teraz jest więcej, także myślę, że mm, może na piątek uda się nagrać te testy o kolejnych modyfikacji, tylko muszę sobie poszukać te polskie mody. No, natomiast powiem wam, u mnie w pokoiku nawet fajny jest klimacik, bo, bo jest nowa klawiaturka świecąca się już z Mad Doga, tak samo jak mam myszkę z Mad Doga, bo wcześniej miałem z Logitecha, ale nawet nie świecącą się ani nic. Teraz mam też membranową klawiaturkę, ale już nie świecąca i już troszkę lepsza, fajniejsza, choineczka jest, lampeczki są i naprawdę tutaj chociaż urok już, już naprawdę się zrobi ciemno, jak już prawie jest. Zaraz się zrobi ciemno, to już naprawdę można się zamknąć i fajny jest klimacik, plus jeszcze lady i naprawdę jest bajlando. Także zaraz zobaczymy właśnie, e, czy się coś pozmieniał, ten Winterland, ten świat właśnie to zimowy. Fajnie, że wykorzystali to również w tym roku i myślę, że już będzie podobnie. E, no bo kurczę, zrobili to na tamten rok, zaskoczyli. Nie ma właśnie, że tutaj jakiegoś śniegu. Można oczywiście sobie na pewno Winter Moda wgrać jako modyfikację i po zimie sobie pozasuwać. E, natomiast szczerze mówiąc, mm, no nie wiem, ja na razie też tego nie czuję. Może jakby spadł śnieg za oknem, byłoby trochę tego śniegu. Na razie w ogóle do końca roku nic ma takiego nie padać. Delikatnie tam w, e, w poniedziałek nad ranem troszeczkę było dosłownie śniegu, ale to się szybko rozpuściło i, i w sumie tyle. A tak, no to, no i może raz czy dwa razy coś tam się delikatnie zabieliło. Jakby w nocy padało, natomiast to właściwie było tyle, nie? Także ja też myślę, że jakąś kawkę sobie zaraz jeszcze walnę, aby się troszeczkę rozbudzić. Najgorsze to jest to właśnie, jak człowiek, kurde, pośpi długo, jest już zamulony, bo ja sobie pospałem sześć, siedem, osiem, dziewięć godzin. No, praktycznie jakoś tak dziewięć godzin sobie pospałem. E, no i dobra, wjeżdżamy sobie na stację i tutaj jakoś powinien być ten portal za chwilę. On tu jest? Jest, zobaczcie, tylko ja żebym trochę tak do dupy sobie wjechał, jak mam być szczery. Mam nadzieję, że teraz się nigdzie tutaj nie zaklinuję. Mogłem od razu tam na prawo zajechać, ale myślałem, że to będzie tutaj na tej drodze, to jest po prostu na parkingu, ale tak chyba było też w tamtym roku. Tutaj mamy ala takie płatki. Trochę dziwnie dla mnie to wykombinowane, no ale spoko, gasimy sobie normalnie, byśmy poszli spać. Synchronizacja i uwaga, uwaga, co to nam się zadzieje. Tak, mamy Winterland Euro Truck.
O, mamy to, mamy to ludziska. Weźmy sobie na mapkę. Czy nam się to jakoś pozmieniało? Nie, zobaczcie, <laughs> nawet, nawet mamy sobie to zapisane z zeszłego roku, żółte trasy, które zostały, e, te firmy i tak dalej odwiedzone, więc to nam wszystko tutaj zostało. Więc to oni to samo dosłownie wgrali, nie? Nawet nam się zapisały te jakby postępy, więc no mamy to samo wgrane. Tutaj również sobie śnieg pada, jeżeli są opady. No ale zobaczcie, jak pięknie, no tutaj jest ładnie, nie? Tutaj jest akurat ładnie, miasteczka też są fajnie ozdobione, jakby były jakieś jarmarki, jest ślisko ogólnie, więc trzeba sobie naprawdę, naprawdę uważać. Gdzieś będziemy musieli sobie również zdjęcie zrobić. Hmm, czy był tutaj ruch aut samochodowy, ruch drogowy? Kurde, nie pamiętam, szczerze mówiąc, ale no <laughs> jest ślisko, nie? Jest naprawdę ślisko, oczywiście gramy sobie na kierownicy, zapraszam was również na inne odcineczki. Dajcie znać, czy czasami chcecie jakiegoś Eurotrucka właśnie na kanale. Chociaż rzadko, no my teraz naprawdę po długiej przerwie w końcu do Eurotrucka, bo sobie tak, kupiliśmy Grecję, sobie na Mikołajki kupiłem Grecję, bo zaraz przed Mikołajkami wyszła Grecja. No i miałem sobie od razu jakoś tam pograć, nie? Ale tak się nie chciało, nie chciało się, samemu się nie chciało. Dobra, dzisiaj się w końcu zwlekliśmy, bo wczoraj sobie w Constructiona pograliśmy, dzisiaj właśnie trochę Fortnite'a i poszliśmy sobie na Eurotrucka. W końcu, jeszcze musimy się trochę za tego farminga w końcu zabrać, ale to też... To też może być ciężko. Mam nadzieję, że tutaj nie ma jakiegoś wymogu kilometrowego, e, że trzeba gdzieś dalej jechać do tych portali, ale wydaje mi się, że nie. Zaraz w sumie sami zobaczymy. No i później na pewno mamy te cele społeczności, że musimy ileś tam tych tras zrobić i później odbieramy sobie to wszystko na stronie World of Trucks. Nawet nie wiem, szczerze, nie przygotowałem się pod tym względem, ja też nie czytałem, do kiedy mamy, o Jezus, Jezus, do kiedy tak naprawdę mamy sobie e, to wydarzenie, ale myślę, że może gdzieś do końca stycznia, tak może być. Tak mi się po prostu wydaje, chyba tak jakoś również było w przyszłym, w poprzednim roku. No i mówię, fajnie, że wykorzystali w sumie ten Winterland, no bo troszkę roboty na pewno tutaj mieli, żeby coś całkowicie innego zrobić, taką ala drugą mapkę powiedzmy. E, więc naprawdę spoko, no bo szkoda byłoby tylko na miesiąc czy na dwa coś takiego dodawać, jak właśnie mogą sobie wykorzystać to na przykład w tym roku. Także naprawdę, naprawdę jest spoczko. O tak, święta ludzisko, święto święte i po świętach standardowo dużo przygotowań, szybciutko zleci, nic nowego. Dobra, i tutaj musimy sobie jakoś ładować. Tu mamy jeszcze kamerę. Tu mamy sobie jeszcze kamerę, więc jeszcze możemy sobie tutaj na chwilę zajechać. Tylko zrobimy sobie jakąś może jeszcze miniaturkę. O, zobaczcie, tu mamy sobie renifery z saniami. Mogę to oddalić? O, proszę bardzo, mogę to oddalić.
I byśmy sobie może jeszcze jakąś tutaj focie czasnęli. Mówię, mam nadzieję, że mi się to nagrywa, bo, bo nie będzie mi się chciało tego nagrywać drugi raz, szczerze mówiąc. O, niech sobie będzie coś takiego. Po prostu ja nigdy dobry w te, w te klocki nie jestem. Także mówię, kurde, dopiero co były święta, dopiero co tutaj się jeździło na multiku po tym Winterlandzie, to tak szybko zleciało. I znowu mamy kolejne święta. Ale to też wiadomo, szybciutko zleci. O, siup, dobra. Szybciutko zleci. <clears throat> Dobra, czy nam się tutaj to zapisało? Gdzieś tak, mamy dostawy unikatowe firmy i dostawy ogółem. Aha, czyli że tak, musimy sobie do każdej firmy zrobić traskę. Tu mamy już Rudolf zaliczony. Zobaczcie, jak fajnie to tutaj mamy te okienka, nie? To też nowa, dodali, że mamy sobie tutaj w ogóle i tutaj też na, na Grecji. Czyli że po prostu to dodali na wydarzenia, aktywne właśnie wydarzenia i będziemy mieć tutaj to pokazane. Dość, że tu mamy jeden na przykład na piętnaście i mamy właśnie sobie to pokazane. Więc musimy zrobić sobie ogólnie piętnaście dostaw do pięciu firm, do każdej z, z tych firm właśnie i coś tu pisze do kiedy, jak to tam w ogóle wygląda. To mamy nazwę tych firm. E, mamy, że piętnaście właśnie. E, do Eurotrucka, do A T S, oczywiście może w A T S-a też w ogóle się kilka lat nie grało, także daj ta spokój. Mm, no tak, tysiąc ładunków mamy sobie na jedno miasto. E, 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 tak, personalnie piętnaście musimy sobie zrobić do pięciu depozytów jakby to do tych, tych firm. Dostajemy sobie na pewno tutaj jakieś malowanie. E, specjalne jakieś mamy sobie achievementy. E, mamy sobie jakieś ledy, czyli jakieś światełka. Ale do kiedy to jest? Do dwunastego. Do dwunastego sobie mamy. Uuu, no to, to, to tak kurde wam powiem. To wam powiem, tak powiem, że trochę średnio. Dobra, chodźmy sobie zobaczyć jeszcze tą kamerkę. I będziemy sobie to kończyć, bo mamy piętnastą czterdzieści dwa właśnie, a muszę sobie jeszcze troszeczkę rzeczy pograć. Ale fajnie, bo w końcu się pograło, wczoraj też sobie pograliśmy, dzisiaj się troszeczkę pograło. Więc naprawdę spoko i później wieczorkiem znowu sobie pogramy. Więc bombastic, fantastic. Nie ma tutaj ruchu drogowego, szkoda, ale pewnie by mieli trochę z tym też zabawy. No i dobra, zobaczmy sobie, co tutaj w trawie piszczy.
A się przy okazji napiję. O, lodowisko mamy, to co było. No w sumie to wszystko, nie? To co było. Zobaczcie, pioseneczki świąteczne lecą. No fajny klimacik, nie? Tutaj też bardzo ładnie jest właśnie po ciemku, jak się ściemni. Mega fajnie to zrobili, co? Dobrze, jestem ciekawy, czy w kolejnych latach też to będą wykorzystywać, czy troszeczkę będzie się to zmieniało. Jestem też ciekawy, jak te naczepy wyglądają po ciemku, jakie piękne góry. <clears throat> Jak Alpy pewnie jakieś. Jak to będzie właśnie po ciemku wyglądały sobie naczepy. A z Europy wzięliśmy się dzisiaj za Grecję, o tam też naprawdę to D L C Grecja, przepiękne D L C, tym bardziej te wysepki małe zrobione, więc później albo polecimy na Fortnite'a sobie z ekipą, albo właśnie sobie może też trochę Eurotrucka, bo jutro kolejne dni zobaczymy, bo miastek też ma wolne. Dobra ludziska, także to byłoby na tyle. Dzięki wam serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że to wszystko nam się ładnie zapisało i na razie wesołych jeszcze raz świąt, trzymajcie się, na razie, cześć.